Znajdujemy się w ośrodku wypoczynkowym w Kretowinach, w gminie Morąg. Jesteśmy dzisiaj świadkami uczestników 14. biegu o kryształową perłę Jeziora Narie. Jak sama liczba mówi, bieg ten jest organizowany od lat 14. Z inicjatywy jeszcze kiedyś Coltex Dakar, pana Łapińskiego. Firma, która sponsorowała Coltex Dakar, że tak powiem, rozpoczęła nad jeziorem Narie tradycję i od tego czasu zaczęły się biegi o perłę. Co roku bieg zrzesza bardzo dużą ilość uczestników. W tym roku również. Myśleliśmy, że padnie rekord, bo zgłoszonych było ponad 230 osób. Natomiast dzień wczorajszy, szczególnie wieczór i noc, z tego co mówił mi pan Leszek Biernacki, spowodował, że bardzo duża ilość uczestników ze względu na pogodę wycofała się z tego biegu, a jak wiemy, w tej chwili panują upały u nas w Polsce, tak samo jak i w Morągu, ekstremalne warunki, bo burze, ulewy i, szanowni Państwo, prawie 80 zawodników dzisiaj nie dojedzie. Bo na tą chwilę mamy 156 uczestników plus 13 uczestników, no, nazwijmy to dyscypliny Nordic. Co więcej, malowniczy krajobraz, trasa 33 km, która jest trasą dosyć ciężką, bo dosyć pagórkowatą, są podbiegi, zbiegi, także prowadzi ona nie ulicami, przepraszam, drogami asfaltowymi i szutrowymi. Jest bardzo urozmaicona, tak jak powiedziałem, jest trasą stosunkowo ciężką. Zawodnicy niejednokrotnie przy takich właśnie upałach mają na niej problemy. Ale myślę, że w dniu dzisiejszym wszystko potoczy się tak, jak należy. Pewnie rekordu trasy nie będzie, bo ze związku na pogodę, ale wszystkim uczestnikom życzę szczęśliwego dobiegnięcia do mety i ukończenia tej imprezy. W zdrowiu, no i w jak najlepszych pozycjach. Dziękuję.